Witam serdecznie, z tej strony Maxigashi, a dzisiaj chciałem wam pokazać grę anty kropka i o. Mogą być problemy techniczne, nie mam tu mikrofonu. Za chwilę się będziemy poruszać też. To może być różnie, ale zobaczymy, o co chodzi. A więc tak, kojarzycie po Pokemon Go, no były hitem na tamtych wakacjach. A teraz ktoś, jakiś Szwed zrobił grę anty kropka i o, czyli grę, w której po prostu masz postać, przemieszczasz się normalnie po ulicy, możesz chodzić, biegać co chcesz i zabijasz sobie po prostu potworki. Ja tu jestem Maxigashi, mam pierwszy level, za niedługo będzie level drugi, bo już testowałem po prostu, czy to chodzi. I w tym momencie biję królika, to tak na szybko. Grafiki z Tibii, no w sumie nazewnictwo potworów też jest z Tibii, wszystko wygląda jak, jak z Tibii, tylko że to jest w prawdziwym życiu. Co jest najlepsze, nie, nie trzeba pobierać żadnej aplikacji, wystarczy po prostu e, przeglądarka w telefonie, tu jest Google Chrome i dzięki geolokacji możemy już chodzić, przemieszczać się i zabijać potwory. No to dobra, zaczniemy, bo ja już mam prawie drugi level, tu mam Snake'a, jest zbyt daleko mimo wszystko ode mnie. A jednak przemieściłem się trochę i mogę go bić. I w tym momencie jest zbyt daleko. Jestem w samochodzie, nie powinienem grać to jeżdżąc, ale teraz się zrobi ciemno, nie będę mógł nagrywać, więc jestem na osiedlu. Mam nadzieję, że nie będzie silnika za bardzo słychać. Podjedziemy gdzieś dalej i zobaczymy, czy nam się uda zabić jakiegoś potwora. Na osiedlu, spokojnie, z telefonem. Myślę, że, że będzie... Myślę, że będzie dobrze. Dobra, uwaga, smok. <laughs> Smok, kurwa, pierwszy level i na smoka. A, muszę mieć powyżej dwudziestego levela, żeby zaatakować smoka. Dobra, jedziemy po tego snake'a po lewej, co widzicie. Dobra, dobrze jest, bo się przemieszczamy. Wow, zaraz mi się kamera wypierdoli. Ja naprawdę powoli, widzę, że ktoś tu jedzie po prostu nawet na motorze. To dam sobie spokój, poczekam, aż przejedzie. Dobra, jedźmy. Jakoś to jest osiedle, zobaczymy gdzie. Czy nam się uda w ogóle gdzieś dojechać do jakiegoś potwora. Kurde, no tu się nie mogę zatrzymać, a tu jest Snake, patrzcie, no to biję go. Póki nic za mną nie jedzie, to go po prostu... A to Rabbit już jest. Następny. Jedziemy w takim razie nad most. O, tam widzę, że też jest jakiś królik. Tylko wiecie, co jest najgorsze? Że za króliki nie dostaje się expa. Czyli tak jak w Tibii. O kurwa, ile tu jest ludzi. To nie, nie, nie. Musimy zawrócić. Tu widzę, że jest cała masa ludzi. Ja nie będę tu z kamerą przecież jechał. Zatrzymam się tutaj i zabiję przynajmniej tego, tego królika. Tam widzę, że zabiłem królika, ale nie wziąłem nic z niego. Jest koło mnie wąż w tym momencie. osiem życia stracił, dziewięć H P stracił, sześć H P. Myślę, że w ogóle tu mogę stać, bo takie miejsce nie za bardzo. Ale zabiłem właśnie węża. A, a w ogóle on na level drugi widzę. Dostałem dziesięć H P za to. Zabiję kolejnego węża, póki tu jest.
I... I zabiłem go. Dostałem kolejne. Nawet nie zdążyłem zobaczyć, ile expa za to dostaję tak naprawdę. Ale pokażę wam jeszcze funkcję, co tu jest w grze, bo widzicie, to potwory cały czas się respią tak naprawdę. I za chwilę będzie ich ogrom. Jest smok, ale to smok, ja już mówiłem wcześniej, jest na wyższy poziom. Który był osiemnasty? Może, nie pamiętam. Ale patrz, tak. Mamy tutaj na przykład e, hajs. To jest nasz hajs, to wiadomo. Później jest Sven, to jest N P C, który nam sprzedaje jedzenie. Możemy kupić ser za pięć golda, ryby za osiem, mięso za dziesięć i dragon hamy za pięćdziesiąt. A no, możemy sprzedać nic, bo nie mamy nic w ekwipunku. Co do ekwipunku? To jest nasz, e, to jest nasz plecak. I w tym momencie mamy, e, same dr-, e, s-, mamy same mięsa w plecaku i użyjemy ich z tego względu, że no mamy pięćdziesiąt procent życia około sto sześćdziesiąt. Jeszcze, jeszcze jedno użyjemy i jesteśmy prawie na full. Bardzo, bardzo dobrze. Eku żadnego nie mamy, ale to nic. To są swamp trolle. Jest zbyt da-, za dal-, zbyt daleko. Wiecie co? Podjadę może w jakieś ustronniejsze miejsce i się przejdziemy, y, razem z tym, bo tak to ciężko, ciężko stwierdzić. No ale jeszcze tak wam przedstawię, o, o co tej, mniej więcej w tej grze chodzi. Tu mamy game chat. Możemy rozmawiać z, e, ludźmi po prostu, normalnie. Tutaj mamy trade chat. No to co? Sell M P A, nie? Troll. <laughs> Okej. Sell M P A. Go. <laughs> No i bardzo dobrze. Ciekawe, czy ktoś się zgłosi. Raczej nie. Ale to tak. Widziałem tu przedtem demona i można go bić od pięćdziesiątego levela, także jeszcze długa droga, mamy dru-, dwa i pół prawie levela. Dobra, jadę dalej. Przejdziemy się na jakiś spacer. O jest, dostałem do królika. No jak zwykle, no dostałem, e, zero experience i pięć, pięć czego? Kurde, jest troll. Proszę cię, jest, mogę atakować trolle. One są od drugiego levela, to zwykłe. osiem H P, a straciłem dziesięć H P. Straciłem osiem H P, troll dziewięć. siedem, troll jeden, nie. dziewięć, troll trzynaście. To można szybciej robić, to można klikać jeb, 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 jeb. Nie, nic nie trafiłem w ogóle. I... No, bo to na razie on mnie orał, ładnie mu idzie. Co dostałem? You killed troll. czterdzieści experience! Kurde, to na troll będziemy expić. Jadę szukać trolli i za chwilę się może zobaczymy jeszcze na chwilę. Co? Dobra. Jedziemy szukać, e, trolli. Z lepszego miejsca się z wami skontaktuję. No. Witam ponownie. Jestem teraz w takim dość, e, mniej publicznym miejscu, co jestem nad rzeką. I wbiłem już tam czwarty level po drodze, no bo zatrzymałem się jeszcze w jednym miejscu, zobaczyłem, była taka zgraja potworów. Wybiłem wszystko, wbiłem czwarty level i patrzcie na to. Mam eku, tutaj wiadomo, ja mam wooden shield, tutaj atak jest dziewięć ataku, dziesięć ataku hand axe. I mam wooden shield i hand axe założony w tym momencie. Dajesz tam na to, e, po prostu klikasz, dajesz use i on go zakłada. Bardzo fajna sprawa. Teraz u Svena prawdopodobnie będziemy mogli sprzedać ten przedmiot. Nie sprawdzałem jeszcze. Oczywiście, że tak, osiem golda. Sprzedajemy oczywiście wszystko.
Proszę bardzo. Ile mamy hajsu? sto sześćdziesiąt pięć golda. Zaraz awansujemy na piąty level. Oczywiście tak, wchodzimy na high scores jeszcze. To wam pokażę. Najwyższy level obecnie jest dwudziesty pierwszy. Ma sto dwadzieścia pięć tysięcy doświadczenia. Wiecie, ile to jest? W cholerę. Ale nawet demona nie można zabić. No bo od pięćdziesiątego jest demon. Szybka noga, siódmy le-, level, czyli siódmy. Możemy go szybko przegonić i to jeszcze dzisiaj. Bardzo dobrze. Dobra, to wróćmy do gry. Oj kurde, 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 bo coś kliknąłem, żeby... Muszę zamknąć to normalnie. Dobra. Tu mam węża akurat koło siebie. Na hita spadł. To jest właśnie siła tego toporka. Dobra, w takim razie przejdźmy się do końca tutaj tej drogi. Tam widzicie, jest dużo snake'ów, trolli i tak dalej. Nie przemyślałem tego. Wyszedłem z auta, poszedłem w cholerę. A tu mi się w tym momencie, w tym samym momencie co wyszedłem, pojawiła mi się ikonka, że po prostu bateria pada. Super! Nie ma to jak tak. Jesteśmy nad rzeką, zbliżamy się do tych zgrai potworów i będzie można zaraz poekspić. Patrzcie tutaj. Tam jest taka ta ma zapora. Mam nadzieję, że sam, zamknąłem samochód. Gdzie ta Astra moja kochana? Dobra. Ciężko mi, bo niosę cały aparat. Jesteśmy wśród tych potworów. Od razu lejemy. Snake powinien spadać na... Aha, czyli teraz tu będzie szumiało. Z tego względu może się skitram, żeby po prostu mikrofon coś mógł złapać. A Snake'a widzę, że go nie siadło. Odsunę się ile mogę od tego troll. Biję, spróbuję tak szybciej to bić. Rabbit is away. Ja chcę trolla bić. Ciekawe, czy coś w ogóle złapię. Jeśli nawet nie z, tej, z tego mikrofonu, to może siądzie z tego. Proszę bardzo, tak się expi. Piąty level właśnie wbiłem. Czyli jest dwieście czterdzieści życia. Wiecie co? Myślałem, że to będzie jednak więcej tych potworów, a tak to jest jak jest. I przejdę się tu jeszcze kawałek, bo widzę, że tam jest ten cave rat. Z niego nie będzie dużo doświadczenia, ale zawsze coś. Wiecie co, ręka mnie boli od tej kamery tak naprawdę. <laughs> Muszę coś... Muszę operatora znaleźć. Operatorze, szukam cię. Jeśli się, jeśli jesteś chętny, zgłoś się, bo, bo ja tutaj nie jestem w stanie tak operować. Dobra, prawdopodobnie sobie załatwię następny raz operatora. Ale już odnośnie tego filmu, uwaga, wieje. Przestało wiać. Dużo tu nie zabiłem, ale sami widzicie, tak wygląda cała aplikacja. Pokazałem wam wszystko, nie? Tak, nazwa to jest, to się gra przez przeglądarkę, geolokacja, te sprawy. Tu jest N P C, tu jest plecak, game chat, trade chat, wszystko było. Jest dalej nasze M P A, sell M P A, pewnie, że tak, nikt nawet nie sprawdza. Także możecie ze mną zacząć, jeśli wam się spodoba. To jest w ogóle projekt w wersji alfa tak naprawdę, więc jeszcze może się wiele pozmieniać i może jakieś, um, jakieś bonusy nowe będą, cokolwiek, nie? Nie wiem, warto spróbować, może będziemy w topce. Ja już mam piąty level, tam żeby się dostać na listę w ogóle trzeba mieć siódmy. Także za chwilę będziemy, w sumie, będę w sumie w, top, w topce, w top dwadzieścia na świecie, to nic. Tu jeszcze zabiję sobie królika. I I kurde co no. Patrzcie, ile potworów jest po drugiej stronie rzeki. Kurde, jak mam, tam mogę przejechać. Choć tam remontują znowu most, czyli jak przejadę, to może mi trochę zająć, zanim będę miał czerwone światło. Dobra, robi się ciemno, wracam do auta, bateria mi też pada w aparacie. Tak trochę nie przemyślałem tego. Sam pomysł gry, no to wiadomo, nie jest nic nowego, bo jest tysiąc gier, wychodzi tysiące gier tego samego pokroju po sukcesie yy, Pokemon Go. Ale tego mi brakowało, takiego klimatu właśnie, że to jest R P G. R P G masz normalne stworki, jeszcze to, to jest póki co przynajmniej, że to jest na grafikach Tibii. Także dlatego myślałem, że mnie dotyczy i że warto spróbować. I na razie mi się spodobało, zobaczymy. Jeszcze tak bardziej się poznałem po kilka dni, czy to się w ogóle znudzi, czy dalej będziemy lecieć do, do topki, całkowicie top jeden, zabijać te potwory. No widzicie, jest dużo tutaj kejwratów, tam jest dragon jakiś. Wcześniej też widziałem wampira i demona. Demon jest od pięćdziesiątego, wampir chyba od osiemnastego. Cyklop w sumie nie wiem, też go gdzieś widziałem. Także widzicie, no potwory prawdopodobnie respią się wszędzie losowo, po prostu przy drogach. Mówicie, to jest, o, na lewej stronie mapki, za rzeką, zawsze jest wzdłuż drogi, także wystarczy iść drogami, nie trzeba gdzieś schodzić z mapy, to bazuje na mapach Google. Także i powinniśmy wszystko znaleźć tacy pięknie. Dobra, no to ja wam w takim razie dziękuję. Mam nadzieję, że, że to jakoś, jakoś wyszło i że mikrofon wszystko łapie, bo wiecie, jestem na zewnątrz, jest, jest całkiem inaczej. I tym razem żegnam się z wami, ja idę jeszcze po ekspie sobie po drodze, bo tutaj mam baterię. Tam już niestety w kamerze mi ta pada. I do następnego razu wszystkim. Dajcie znać, co ty myślicie, czy chcecie zagrać ze mną. Może tu będzie można jakoś się zmierzyć z przeciwnikami, także z wami i będziemy się nakurwiać, no będzie fajnie. Dobra, jakby co to wiecie. Jesteśmy w kontakcie, piszcie komentarze, cokolwiek. I do następnego razu. Trzymajcie się, hej!